Women in I T Day to doskonała okazja, żeby pomówić o zmianach na rynku pracy. Dlatego w studiu odwiedziła nas Kasia Syrówka, C E O Syrówka kropka com i autorka raportu Future. Kasiu, czego dowiadujemy się z raportu i jaki to będzie miało na nas wpływ?
Tak, bardzo dziękuję za to pytanie. Co roku wydajemy raport. Chciałabym jeszcze dodać, bo nie zdążyłam Ci tego opowiedzieć, on jest na bazie ponad stu sześćdziesięciu innych badań, tak więc trochę jest to metaanaliza rynku pracy i właśnie przyszłości rynku pracy. I trochę też na prośbę czytelników robię tak, że spoiluję całość raportu na pierwszych dwóch stronach i pokazujemy tam właśnie główne trendy na, na kolejne lata. I w tym roku będziemy wskazywać, oczywiście wszystkiego pozwól, że nie zdradzę, bo jednak chciałabym, żeby każdy pobrał raport. Raport jest do pobrania bezpłatnie. Dzielimy się tą wiedzą, mamy taką chęć, żeby właśnie tutaj wkładać tą, tą kontrybucję do, do naszego społeczeństwa. W każdym razie jednym z elementów będzie human leadership, czyli taka część, którą bardzo, która jest bliska też mojemu sercu, a która pokazuje z badań, że to będzie element główny i kluczowy, bo jeżeli my rozumiemy, że pracownicy to ludzie, jeżeli rozumiemy, że nasi odbiorcy, nasi klienci to ludzie, no to w takim razie rozumiemy, czym jest biznes. Jeżeli tego nie mamy, nie potrafimy tego zbudować, no to będziemy tutaj borykali się z biznesem tak naprawdę. Więc to jest jeden, jeden z elementów. Kolejny trend będzie dotyczył de facto tego, po co się dzisiaj spotykamy, czyli będzie związany z technologiami, będzie związany z tym, żeby implementować zarówno automatyzację nadal, sztuczną inteligencję do biznesu, żeby łączyć i żeby tworzyć tak naprawdę właśnie takie komplementarne zespoły połączone z ludzi i z technologii.
Właśnie o to miałam zapytać, bo wiele osób boryka się z tymi obawami, czy to ta sztuczna inteligencja przypadkiem nie czyha na nasze cenne miejsca pracy, które tak pieczołowicie kiedyś wybieraliśmy, a potem inwestowaliśmy, żeby znaleźć swoją pozycję. Wierzysz w taką pełną symbiozę między technologią a, a człowiekiem?
Tak, bardzo wierzę, natomiast to jest też poparte badaniami, więc poza tym, że ja sama się nie boję technologii, natomiast badania pokazują, że rzeczywiście zgodzę się z Tobą co do jednego, że po trosze będzie czyhać na nasze stanowiska, ale nie w wymiarze takim, że my je utracimy, tylko raczej będziemy potrzebowali trochę dołożyć innych kompetencji, żeby na tych stanowiskach wykonywać trochę jednak inne zadania, ale nadal pracować, a z kolei te zadania, które są rutynowe, które są powtarzalne, żeby one były wykonywane czy przez automatyzację, czy właśnie przez sztuczną inteligencję. Więc de facto to będzie narzędzie, tak jak kiedyś dla naszych babci narzędziem został kalkulator, a słyszałam też taką anegdotę, że jedna pani księgowa bardzo się bała kalkulatora i stwierdziła, że to kalkulator zabierze jej pracę. Jak wiemy, księgowe nadal pracują, mają się dobrze, prawda? I, i liczą nie tylko przy pomocy już teraz kalkulatora, ale bardzo zmyślnych technologii, więc dokładnie analogicznie będzie i tutaj.
To jest świetna anegdota. Myślę, że to przekona każdego, nawet tych najbardziej opornych wobec sztucznej inteligencji i nowych technologii. Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.